Jeżeli chodzi o przekształcenie Komunalnego Zakładu Obsługi Mieszkańców, ja tu tak już mówię szczątkowo, w tej chwili dostaliśmy jak gdyby taki harmonogram od IZER przekształceń, czy poszczególnych ruchów, które musi wykonać gmina, które musi wykonać IZERy, zakład komunalny. I w tej chwili, w najbliższych dniach, bo to wpłynęło do nas w ubiegłym tygodniu, będziemy chcieli zrobić wspólne spotkanie właśnie prezesa, prawdopodobnie szefa Rady Nadzorczej i nas gmin zainteresowanych, bo w zasadzie Stara Kamienica, ona ma zupełnie inny układ, tam nie bardzo jest taka możliwość, bo oni powołali specjalną spółkę, jeżeli to, bo budują, znaczy zbudowali te wodociągi i kanalizację za kilkadziesiąt milionów i żeby odzyskiwać VAT, powołali specjalną spółkę, ale to jest zupełnie odrębna sprawa, no prawdopodobnie oni by weszli w utrzymanie zieleni, natomiast gminy Gryfów, Lubomierz i my jako Wleń chcemy w najbliższych dniach zorganizować takie wspólne spotkanie i wtedy, jeżeli będą już jakieś nasze wstępne ustalenia, to ja Państwu dokładnie ten harmonogram oczywiście będziemy musieli zwołać chyba prawdopodobnie wspólną jakąś komisję rady, żeby, no bo to trzeba na żywym materiale, wtedy byśmy już, jeżeli byłyby pozytywne uzgodnienia, znaczy czy wstępne nasze burmistrzów, bo trzeba, ja myślę, że skarbnicy powinni przy tym być, kierownicy zakładów komunalnych poszczególnych i w takim poszerzonym gronie już się w zasadzie wstępnie umówiliśmy z burmistrzem Gryfowa i Lubomierza, że zorganizujemy takie spotkanie i będziemy po kolei te sprawy, że tak powiem, przedyskutowywali. Natomiast później w ślad za tym trzeba przyjąć będzie pewne uchwały Rady, no bo wiadomo, to nie burmistrz, burmistrz nie ma prawa do likwidacji. Natomiast jak to by wyglądało, no, z tego harmonogramu i z naszych wstępnych rozmów. Jeżeli chodzi o pracowników fizycznych, prawdopodobnie na terenie Wlenia, z tego co, no bo akurat układ jest tego typu, że prezes IZER pracował tutaj jako zastępca, nie wiem, no taki człowiek od wszystkiego w gminie Wleń przez 4 lata i zna nasz zakład bardzo dobrze. I z tego, co on twierdzi, no na pewno żaden pracownik fizyczny nie straci pracy. Prawdopodobnie jeszcze będzie trzeba powiększyć zasób, bo jeżeli byśmy weszli w pewne dodatkowe rzeczy, które są proponowane, przejęliby na pewno ciepłownictwo, wodociągi, kanalizację, oczyszczanie miasta, czyli utrzymanie zieleni, koszenia, wykaszanie i tak dalej, No, sprawa mieszkaniówki jeszcze jest. Ja myślę, że oni tu nie bardzo, że tak powiem, też się palą ku temu, no bo tylko, że to jest rola wspólnot, to co mamy swoje, w zasadzie jeden budynek został sensu stricto gminy czysty, natomiast pozostałe są zarządcy wspólnot, my będziemy płacili, tak jak do tej pory płacimy fundusz remontowy, my byśmy musieli pobierać te opłaty czynszowe, no one są, no wiadomo, jakie kolosalne wpływy, no zostałoby tych parę lokali <clears throat> użytkowych, ich też już jest szczątkowa ilość na terenie gminy i tym prawdopodobnie by musiała zawiadywać gmina. Natomiast pozostałe składniki, no oczywiście przepisywanie umów na, ale to jest, mówię, cały tryb dalszy. Natomiast jeżeli chodzi o pracowników administracyjnych, z tego co prezes na dzień dzisiejszy, no bo to też trudno jeszcze, że tak powiem, tego typu ustalenia czynić dokładne, że zostałoby w granicach dwóch osób w celu jak gdyby takiego punktu obsługi mieszkańców gminy, żeby nie trzeba było jeździć do Lubomierza, załatwiać wszystkich rzeczy, na pewno by co najmniej dwie osoby administracyjne do obsługi mieszkańców zostały na terenie gminy. I nie wiem, czy to byłoby u nas w gminie, czy to, bo zakład wtedy też jest problem, co dalej z zakładem, z samą siedzibą zakładu. No, musielibyśmy coś tu postanowić, no bo wiadomo, że on wtedy jako te olbrzymie place no są niepotrzebne, bo i na dzisiaj wiecie, że już część placów jest prywatna i żadnego uszczerbku nie ma. No, mamy sporo terenu na stacji uzdatniania wody, przecież tam jest taki ala biurowiec, można tam równie dobrze funkcjonować. No, mamy tutaj budynek, mamy budynek, gdzie SPZOZ, gdzie jest pomoc społeczna, w Domu Kultury przecież mamy dużo miejsca, no w urzędzie tego miejsca w sumie nie ma, bo znacie jaki jest układ, także tam trudno byłoby przejąć tych pracowników administracyjnych, ale to jest już daleko, daleko drugorzędna sprawa. Natomiast jeżeli chodzi o pracowników, no jest taka forma zmiany zatrudnienia przy gwarancji przejścia do drugiego zakładu, no, czyli jak gdyby wypowiedzenie umowy jednocześnie do drugiego zakładu pracy. No byłby problem na pewno z tymi osobami administracyjnymi, ale tam jest dwie osoby.
Koszty dla gminy nie byłyby duże w razie przekształcenia czy zmiany.
No myślę, że to w zasadzie bezkosztowo, no chyba że to prace związane z tymi pracownikami, załóżmy, które obsługi biurowej.
A jakie zyski ewentualnie?
Natomiast no, zyski tego typu, że no,
Będziemy płacić co roku po 200 tysięcy.
bo no, zresztą słuchajcie, szanowni, ja tu nie będę też pewnych rzeczy ukrywał, że no, nie wszyscy, ja też nie Wszędzie jestem zadowolony z pracy Komunalnego Zakładu Obsługi Mieszkańców. Być może, jeżeli nadzór, ceny stracić niewiele możemy stracić. No, być może, zresztą tak między Bogiem a prawdą, to szef Rady Nadzorczej mówi, ja się dziwię, że Izery się chcą w to pchać. Bo pamiętajcie, że my musimy zrobić bilans zamknięcia i bilans otwarcia, czyli wszystkie zobowiązania mieszkańców, czyli trzeba by to wyszacować w jakiejś proporcji ściągalności, możliwości ściągnięcia tych długów od mieszkańców, albo rysujemy grubą kreskę, no ale to też nie bardzo można, bo jeżeli tą kreskę postawimy na dniu dzisiejszym, to te stare zaległości, no to jest zakład komunalny, oni nie mają osobowości prawnej. To są należności gminy, w sumie znaczy wobec gminy. Bo tak to wygląda.
To jest nie fair w stosunku do osób płacących stawianie takiej kreski.
No i ja wiem, że to jest bardzo niesprawiedliwe, natomiast ile jesteśmy w stanie, że tak powiem, sprzedać tego zadłużenia mieszkańców jednocześnie z przekazaniem, no bo to będzie użyczenie, no wiadomo, sieci i tak dalej, tam trzeba obwarować to mnóstwo uchwał, umów i tak dalej. No myślę, że tu i radcy prawni będą mieli sporo do roboty. Natomiast to w tej chwili są wszystko przymiarki. I jeżeli po tym naszym wspólnym spotkaniu, gdzie myślę, że wiele rzeczy będziemy w stanie wyjaśnić sobie nawzajem, to wtedy ja Państwu oczywiście taką informację już, że tak powiem, na bieżąco z jakimiś większymi, nie wiem, prawdopodobnie to już będzie na następnej sesji z jakimiś szczegółami, bo to w tej chwili jest tylko taki, mówię, plan, rozkład jazdy, co trzeba by po kolei działać, w jakim kierunku.
Na następnej sesji już możemy.
I wtedy, jeżeli takie informacje będę miał szczegółowe, mówię, będzie na pewno problem podziału tego zadłużenia, no bo jeżeli na pewno nie będą chcieli wziąć całości, no bo jeżeli to są wieloletnie, gdzie my robimy eksmisję i niektórzy mieszkańcy, no nie będę tutaj ukrywał, mają po kilkanaście tysięcy zadłużenia i wiecie Państwo, jeżeli on mieszka w nie najlepszym mieszkaniu i trzeba go przenieść do mieszkania socjalnego, to mu żadnej krzywdy nie robimy. A no, firma tego typu jak spółka, myślę, że będzie mogła drastycznie, że tak powiem, postępować, może to źle brzmi, ale to chyba będzie potrzebne właśnie z ludźmi, którzy zalegają z opłatami, no bo wiecie, że za wodę jak się nie płaci, to można odciąć dostęp do wody. Natomiast za ścieki jak nie płaci, no to już jest trudno uratować.
Też nie za bardzo można odciąć, bo obowiązkiem gminy jest dostarczenie wody.
Nie, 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 nie. Tu można,
Nie?
No na chodniku może być.
można.
Nawet beczkowóz jakiś czas puścić wodę.
Nie, nie, nie.
Tak?
Nie, to dostęp do wody się wyznacza źródła.
To można robić. Natomiast trudniej jest tam na przykład no, nie odebrać ścieków. No. I jak można ścieków nie odebrać? Tylko można zakręcić, a ścieki to są już zupełnie odrębna historia. No, nikt nie zakorkuje akurat u mieszkańca rury, no bo to byłoby paranoja, zresztą są piony i tego się nie da zrobić. Natomiast tego typu firmy, no jest rejestr dłużników i tak dalej, to są zupełnie inne możliwości postępowania i ściągnięcia zaległości. Dziękuję.